Słuchajcie, oglądałam na TikToku ostatnio taki filmik i tam był taki baby kotek i ja pierniczę się prawie popłakałam. Ja nie płaczę dużo, naprawdę, uwierzcie mi, że nie płaczę dużo. Ja płaczę tylko, jak mam okres. Ja wiem, w sumie to brzmi, jakbym dużo płakała, bo za każdym razem ja mówię, ja nie płaczę dużo, ale nie, serio, ja nie płaczę dużo. Ostatni raz płakałam po tym, jak nagrałam odcinek o Team X, ale to nie był taki płacz, to był... Oh. Po tym, jak nagrałam swój ostatni odcinek, ale to nie był taki płacz, to było po prostu, I was just sad i jakieś tam łzy mi poleciały. Bo zazwyczaj nie płaczę, ale ten filmik z TikToka, to that shit was sad, bo... O matko, czekajcie. Bo tam był taki baby kotek i on był taki mały, zaniedbany i ta dziewczyna go... On próbował jej się wspiąć na rękę, a ona go ściągała, a on za nią szedł i widać było, że ten kotek tak bardzo, nie chciał zostać sam i nie wiem, czy ona go wzięła, czy co, ja jej skomentowałam, ale nie wiem, czy ona mi odpisze i kurde, no... Sad, sad. Nagrasz odcinek z przygarnięcia baby kotka? Tak, na pewno. Bo ja muszę kontencik jakiś nagrywać, a to jest ważna część w moim życiu, więc you know. Czy w domu rozmawiasz z rodziną po angielsku czy po polsku? Mieszamy. Czy uważasz się bardziej za Amerykankę czy za Polkę? Mieszane, ja nie wiem, ja nie jestem ani stop, nie wiem, mieszane, no bo ja lubię bigos, więc I'm Polish. <laughs> I'm kidding, I'm kidding. Nie, ja czuję się też Polką w domu. Czy to ma sens? W domu czuję się Polką, ale czasami jak wychodzę na miasto, na Warszawę, czy w ogóle poza dom, to czasami to wtedy zaczynam się czuć obco, bo ludzie się gapią. W sensie nawet zanim mnie rozpoznawali, to zawsze w Kościerzynie też ludzie się gapili i to powodowało, że czułam się trochę obco i nieswojo, ale czuję się też Polką na pewno. Ja bardzo lubię Polskę, naprawdę. You guys don't understand. Polska is a very cool kraj. Pomimo tego, że mamy problemy z... We're still a good kraj, you know? Polska jest religijna, to mi się podoba, więc it's Gucci. Chodzisz codziennie do kościoła? Nie. Chodzę co tydzień. Kiedyś chodziłam codziennie, jak miałam z 12 lat i przyjeżdżaliśmy do Polski na wakacje. Jaki masz stosunek do nauki? Przywiązałaś do niej uwagę? Do nauki? I fucking hate nauka. A najbardziej nienawidzę matematykę, okej? Matematyka is a fucking bitch i ja... No matematyka, uff. A najgorsze z Nie, no ja nie wiem, ja naprawdę... Mam jakiegoś włosa na nosie. Ja nie wiem, jak ja zdałam maturę z matmy. Ja nie wiem, ja naprawdę nie ogarniam tego. Świętujecie Boże Ciało? Tak, tylko kurde... Ja nie wiem, czy...
Czy mnie nie ominęła już ta procesja? A ja kocham matematykę. <clears throat> Przepraszam. W sensie ja ci zazdroszczę. O matko, prawie przeklęłam, prawie powiedziałam słowo na K. Ja ci zazdroszczę, że ty lubisz matematykę, bitch. Ja bym chciała lubić matematykę. But it's just not gonna happen. I tak nie może być. Jak można matmy nie lubić? You're lucky, bitch. Jeśli lubisz matematykę, to you're fucking lucky. Chciałabyś wrócić do USA? Na stałe nie, ale na wakacje tak. A jak mi tu w Polsce, jakby mi nie powiodło się to influencerskie, to bym musiała wrócić do Stanów, bo dziwnie by było, jakbym potem poszła na kasę do Żabki pracować. Więc Stany to będzie trochę moja ucieczka, jeśli tu mi się nie spodoba. Jeśli coś spieprzy się. Gdzie robiłaś takie brwi? Glam House, Warsaw. Nagrasz coś z Adą? Tak. Co sądzisz o związkach LGBT? Nic, w sensie, people.